Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj przedstawię pewien temat, który wielu ciekawi i wcale się nie dziwię, ale mogłam przekonać się po ostatnim moim Q and A, które zrobiłam na Instagramie, na który oczywiście bardzo serdecznie Was zapraszam. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału na YouTubie. Zapraszam też na mojego bloga, który jest prowadzony pod postacią fanpage'a na Facebooku. Wstawiam tam oferty pracy, na bieżąco opisuję sytuacje, które mi się przytrafiają, opisuję naszą branżę lotniczą, jak to wszystko wygląda. No ale wracając właśnie do, <laughs> do tych pytań, które mi zadawaliście na Q and A, na Instagramie. Odnalazłam pewną taką inspirację, odnalazłam pewne tematy, do których zechciałam się odnieść szerzej. No i sądzę, że vlog będzie taką dobrą formą, gdzie wielu z Was może się dowiedzieć, co tak naprawdę za tym stoi. Jak wiemy, wiele zawodów niesie ze sobą różne tajemnice, wiele zawodów ma swoje fakty, swoje mity, no ale właśnie odnosząc się do lotnictwa, odkąd samoloty wzbiły się w powietrze, odkąd pierwsze stewardessy weszły na pokład, gdzie nawet jeszcze wtedy ten zawód był bardzo elitarny, zarówno pilota, jak i personelu pokładowego, gdzieś w mediach tworzył się pewien taki stereotyp, pewne rzeczy, które mnie również ciekawiły, kiedy byłam nastolatką, gdzie wiele rzeczy tak naprawdę wyglądały w mojej głowie inaczej. No a po tym, jak miałam szansę wkroczyć do tego świata dosyć hermetycznego, przekonałam się, że tak naprawdę oczywiście gdzieś w tej legendzie jest trochę prawdy, ale wiele też się różni. Na co należy zwrócić uwagę? To na pewno na to, że jesteśmy tylko ludźmi. Lubimy sensacje, lubimy często wrzucić kogoś do jednego worka. To, co usłyszymy, tak też sztywno trzymamy się swoich poglądów. No bo tak jest i koniec, nie rozpatrując nawet każdego przypadku indywidualnie. I tak, pracując wiele lat w tym zawodzie, mogłam usłyszeć różne opinie od osób, które nie są w tej branży, które gdzieś tam stworzyły jakieś stereotypy. No i niejednokrotnie były one krzywdzące, tak jak na przykład pracowanie na Bliskim Wschodzie, Przez, w sensie w zawodzie stewardessy musi wiązać się z tym, że dziewczyna się sprzedaje. No a <laughs> co się kręci wokół tego związku pilota i stewardessy, no to wieczne romanse, zdrady, nieudane związki, problemy i nie ma opcji, żeby wyszło. I tak właśnie powstają te wszystkie mity. Muszę jednak przyznać, że wiele związków w liniach lotniczych to związki osób latających. Stewardessa pilot, stewardessa steward, pani pilot i steward. Są różne kombinacje, bo też steward i steward, stewardessa, stewardessa. Wiele jest takich związków. No i oczywiście nie ma nic w tym złego, ale opinia publiczna zawsze będzie sądzić inaczej, bo jak dwie osoby pracujące w takim zawodzie mogą się odnaleźć? Oczywiście specyfika naszej pracy może wskazywać na wiele yy, niefajnych sytuacji, bo nie ukrywam, że takie się zdarzają. Yy, mam tu na myśli właśnie popularne zdrady, które ludzie zawsze tam, gdzieś tam te komentarze się przewijają, że tak być musi, no bo przecież jak oni zwiedzają tyle krajów, jak latają w różnych składach yy, załóg, no to przecież obowiązkowo muszą kogoś zdradzić albo spać z kim popadnie. I jasne, są różne osoby, yy, są też ludzie, którzy nie są związani, yy, lubią yy, przygody, lubią yy, takie rzeczy i nie mi to oceniać. Ale jeżeli mam się wypowiedzieć w swoim imieniu i ze swojego doświadczenia, ja mam kręgosłup moralny i dla mnie zdrada w grę nie wchodzi. Jeżeli ktoś yy, z kimś jest, a nie szanuje tego związku i robi z kogoś sobie jaja, no to przepraszam bardzo, nie trzeba pracować wcale w powietrzu, żeby takie sytuacje miały miejsce. Mam wiele znajomych, które niestety zostały zdradzone, yy, <laughs> a pracowali na ziemi, tak? Pracowali w korporacjach, yy, w różnych firmach i to naprawdę nie trzeba być personelem pokładowym czy załogą latającą, aby do takich sytuacji dochodziło, ale tak, specyfika temu sprzyja w tej branży, bo latamy z różnymi ludźmi, <laughs> są różne rasy, latamy z różnymi pasażerami i ludzie wchodzą w jakieś tam układy, robią różne rzeczy, ale tak naprawdę nie jest to regułą. Ja byłam w związku też z osobą, która nie miała połączenia w ogóle z lotnictwem.
Jeżeli chodzi na przykład o, o te plusy, to na pewno plusem, będąc osobą, która jest w tej samej branży, to to, że doskonale się rozumieją takie osoby. Ja jestem z pilotem, chociaż tego sobie w ogóle kiedyś nie wyobrażałam. I muszę stwierdzić, że są pewne rzeczy, które nas po prostu łączą i w jakiś sposób nie oddalają nas w wielu kwestiach, bo mamy te same cele, mamy na przykład zniżkowe bilety, w wielu kwestiach nie mamy też problemu z wyborem miejsca zamieszkania, bo sprzyjają nam <laughs> te, ku temu różne czynniki, bo na przykład ja wiedziałam, gdzie chcę mieszkać po jakimś czasie, tak? Odnalazłam się w Indiach, wiedziałam, że chcę mieszkać w Indiach i jakoś tak się złożyło w moim życiu, że pojawiła się osoba z tego kraju i z branży, w której pracuję. Ale tak jak powiedziałam, są też tego plusy. Nie lubię takiego uogólniania. No i też wielu myśli, że to jest bardzo trudne, aby połączyć latanie, a potem też mając rodzinę, jak tego dokonać. Tak naprawdę powiem tak, wiele osób, jako że doświadcza samotności, latając na przykład w różnych krajach obcych, tak, no to wiążą się z osobami, które zwyczajnie są z nimi w pracy. Jest to dla nich łatwiejsze, aby przetrwać wszelkie <laughs> niedogodności, wszelkie jakieś smutki, bo no nie będę ukrywać, ale w tym zawodzie, jeżeli wyprowadzamy się gdzieś, tak jak na przykład yy, mówię tutaj o sobie, przeprowadziłam się na Bliski Wschód, to wiele dziewczyn, nawet też mężczyzn, cierpi z powodu samotności. I to nie jest tak, że yy, związki tego typu muszą być skazane na, yy, na beznadziejność, bo znam osoby, które trwają w takich związkach, mają dzieci, które się kochają i wbrew temu, co ludzie tam gdzieś kreują, to, to, to funkcjonuje w jakiś sposób. Faktem jest, że nasze grafiki często się <laughs> mijają, bo na przykład ja mam na rano, mój partner ma na inną godzinę, albo ja mam rano, on ma nockę, albo na odwrót. I wracamy zmęczeni, albo się mijamy, ja idę do pracy, on wraca i na odwrót. I faktycznie nie jest to proste, aby zawsze pogodzić, ale mówiąc szczerze, gdzie ja miałam związek na odległość przez sześć lat, znacznie łatwiej Znacznie łatwiej godzi się coś, co jest na miejscu, tak? Nie mówię tutaj, by iść na łatwiznę, bo związałam się z kimś, bo było tak łatwiej. Nie, po prostu tak jak wcześniej kiedyś wspominałam, nasze drogi z moim byłym partnerem rozeszły się właśnie dlatego, że mieliśmy inne pomysły na miejsce zamieszkania, inne wizje, inne cele. A w tym momencie, kiedy ludzie w jakiś sposób w dojrzałym wieku tworzą sobie wizję wspólnego życia w tym samym państwie, mając podobne pasje, podobne zainteresowania, gdzie towarzyszą temu podróże, no i to życie na walizkach, no to też jest całkowicie inaczej. Kolejnym takim plusem i zaletą jest to, że możemy pracować razem, że możemy gdzieś wspólnie polecieć w jakieś fajne miejsce. Zdarzało mi się to, poleciliśmy na przykład kilka razy do Kenii, bo to jest moje ulubione miejsce, jeżeli chodzi o, o te destynacje, kierunki, które mamy w siatce połączeń na Boeingu siedem trzy siedem, bo mój partner lata na tym typie samolotu. Przypominam, każda osoba, która <laughs> jest na pokładzie, musi mieć licencję na dany typ samolotu. No i też się zdarza tak, że w przypadku pilotów są oni przypisani na jeden typ samolotu, więc nie zawsze możemy prosić o różne miejsca, bo siatka połączeń jest podyktowana właśnie i rozdzielona na typy samolotów. Nie każdy samolot leci na przykład do Bangkoku, nie każdy samolot leci do Kenii. Więc do niektórych miejsc możemy latać na przykład prywatnie, korzystając ze zniżek służbowych. I pamiętajmy, że bez względu na to, gdzie pracujemy, <laughs> czy to na ziemi, czy to w powietrzu, relacje między ludźmi zawsze będą podobne. Albo pozytywne, albo negatywne, bez względu na zawód. Ale tak, jeśli chodzi o mnie, no to będąc prawie rok z osobą, która jest z tej samej branży, to znacznie inna bajka niż osoba, która nie ma powiązania. Jest wiele, wiele takich różnic i ja widzę w tym pozytywy. Mam nadzieję, że w jakiś tam sposób rozwiałam Wam w tym krótkim vlogu Wasze wątpliwości. No i spojrzycie całkowicie inaczej <laughs> na tych ludzi, co pracują w jednym zawodzie.